To jest? No, nie widać. Jest umyta. 1 euro. Co takie ładne. Zobaczcie, jaki ładny. Zobaczcie, coś cudownego. Patrzcie. Zobaczcie, jak... Cześć, witajcie. Ja jestem Miłosz, a wy jesteście na kanale ZuMil Poszukiwacz. W dzisiejszym dniu jadę, o właśnie tam jadę, <laughs> w lewo na rozwidleniu. <laughs> Jadę na plażę sam. Wieczór się zbliża, jest godzina około wpół do dziewiątej. O dziewiątej będę... Dobra, o godzinie 9 będę na miejscu, na plaży w miejscowości Hoek van Holland. No i tam zobaczę, co tam będzie wychodzić. Nie jest tak oblegana plaża jak w Scheveningen, ale ludzie jednak też tam chodzą, też tam rozkładają kocyki, kąpią się w morzu, więc trochę po linii brzegowej pochodzę i po piasku i zobaczę. Nie będę tam długo, bo maksymalnie 3 godziny, więc zapraszam Was już do pierwszych moich znalezisk. Narka.
Za 1 kilometr skręć w prawo na rozwidleniu.
No i dotarłem na plażę, już się zbieram, ubieram. Przed chwilą jeszcze spotkałem Holendra, który właśnie wracał z wykrywaczem, z Garetem. No mówi, że nic nie znalazł. Bieda. Zobaczymy, jak mi wyjdzie. No. Także widzimy się już na plaży. Do zobaczenia. Patrzcie. Pierwszy fant na oko. Nie wiem, co to jest. Ale jest to paskudne. <laughs> Takie jakieś, kurde, nie wiem, flaki czy co to. Ośmiornica to nie jest. Ale masakra, ty. Zobaczcie. Prawie tak jak sito wielkie. Słuchajcie, pierwszym moim fantem jest coś takiego, coś od czego. Kolorowe, dlatego fajnie biło. No, nic ciekawego. Ale pierwszy fancik pokazałem. Także do następnego.
A tam siedzi grupka młodych ludzi, którzy mówią, że mnie pozdrawiają. <laughs> Ja ich też również pozdrawiam. Jak będą oglądać, no to będą siebie widzieć. <laughs> Nie wiem, czy tam daleko widać, ale tam panna młoda. Pewnie sesję zdjęciową jakąś ma. No i w Hoek van Holland sesje zdjęciowe nad morzem są. No i słuchajcie, mam pierwszą biżuterię jakąś. Nie wiem, co to jest, jakiś lew czy coś, ale szajs metal już skorodowane. Także do następnego. Słuchajcie, pierwsza moneta po 45 minutach. 45 minut chodzenia i pierwsza moneta. No ale tak jak gościu mówił, że plaża jest pusta. Do następnego. I jest druga monetka, 20 centów przy śmietniku. A na plaży jeszcze trochę ludzi siedzi, już się zbierają, ale jeszcze kilka osób siedzi i biwakuje. Do następnego. I jeszcze w tym samym miejscu kolejne 20 centów wyskoczyło. Pokręcę się tu, może będzie tego więcej. I jest kolejna monetka, 10 centów. O, teraz ją widać, że to 10 centów. Do następnego. Zobaczcie, co normalnie ludzie zostawiają na plaży. To aż no straszne jest. Że to jakby się komuś w nogę wbiło, w stopę, w gołą stopę, dziecko jakieś przebiegłoby. Że tu ludzie biegają. No masakra. Brak słów, nie?
Pan się nazywa ogólnie Przemek.
Dobry. Chcieliśmy pozdrowić tatę.
Przemek, tata. Tak, pozdrowienia, panie Przemku.
Pozdrawiamy. I?
I tyle.
Wasza tata też, tak? Szuka?
Tak.
Tak, tata też
Tak. No właśnie, czyli też owocnych zbiorów, poszukiwań, tak.
Łowów, tak.
Tak jest.
I może się jeszcze kiedyś spotkamy gdzieś.
Oby tak było.
<laughs> No
Razem na wykrywaczu.
Czasem na wykrywaczu.
oczywiście.
Żółwik.
Pozdrowienia dla taty. <laughs> Słuchajcie, już się trochę ciemno zrobiło, ale wpada mi teraz 10 centów, a przed chwilą jeszcze taką piłkę znalazłem. Zabieramy również i ją. No słuchajcie, tu mam euro 10. Szału nie ma faktycznie na tej plaży. Plaża już pusto, na plaży pusto. Co jeszcze? Deszcz zaczął padać. No i chyba zwijam się.
Jest kolejne 20 centów. Pyk do skarbonki. No i słuchajcie, czas na podsumowanie. Zresztą widzieliście wszystko, co udało mi się znaleźć. Cóż, plaża mimo sezonu nie oddaje w ogóle. Są tam 2-3 bary, ale ludzie tam nie przyjeżdżają się bawić, tak jak na Scheveningen. No i cóż, to był chyba mój ostatni wypad tutaj na Hoek van Holland, bo nie widzę się, żeby ponad 2 godziny chodzenia i 6 monet o wartości euro 30. No, tyle fajnie. Tyle fajnie, o, tutaj te 6 monet, zawieszka i tu jeszcze jakaś pierdółka aluminiowa mi wyszła. Była zwinięta w rulonik, nie wiem od czego to. No ale piłeczka Holland. Piłeczka Holland wpada. Niestety ma tutaj szwy trafione, puszczone. Ale cóż, dziewczyny sobie pokopią. Jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania. I co? Widzimy się podczas kolejnych poszukiwań. Trzymajcie się.